Końca a dzisiaj zagrałem sobie w Ślimak Bob 2. Muszę wybrać wiek, zaczekaj. Okej. Nie, nie ma pokazywać mojego wieku, nie. Zaczekajcie chwilę. Okej. Poznaj Boba. Boba, aby obudzić go. Pozwól się obrócić. Wyszedł z domu. Nie mogła wstrzymać go. Trzeba ruszyć dźwignię. Obrócić Boba. Odkurzone. O, gwiazdka. A kliknę se. O, gwiazdka. Sorry, ślimaczku. Sorry, ślimaczku. Osiągnięcie odblokowane. Poznaj Boba. Leśna opowieść. Muszę sobie popuszczać latawiec. Przegram latawiec, samolot papierowy. Teraz ptaka, który go porwał. To się wkurzył i go porwał. Został tylko samolot. Okej. Mam wszystkie trzy gwiazdki.
Wiecie, skąd wiem, że są trzy gwiazdki? Właśnie tutaj to pokazuję, ale też patrzcie tutaj po rogu. Trzy gwiazdki. Tam jest jakiś puzzle. Trzecia. Puzzle. Dom Boba. Mamy dwie gwiazdki. O, trzecia gwiazdka. Wyłączyłem internet. Okej. Mróweczko. Teraz otwórz tamto przejście. Ślimak burger. To może najpierw zmierzmy gwiazdki. Druga. Trzecia. Okej. Uciekliśmy tym czymś. Czymkolwiek to było. Wysuńmy to. Puzzle. Przesuń się. Gwiazdka.
Czekajcie, chwilę, muszę sprawdzić. Nie, tam nie było drugiej gwiazdki. A ja przez to straciłem jedno życie. Weźmy z powrotem ten jeden puzzle. Poczekajcie, jeszcze raz coś sprawdzę. Okej. Druga gwiazdka była za ptakiem, który siedział tu. Zaczekajcie. Dobra, nieważne. Weźmiemy jedno serce. Stop, Bobby. I tam była kolejna gwiazdka. I tutaj jest trzecia. Okej. Okej. Tutaj jest jedna gwiazdka, tutaj puzzle. Tutaj druga gwiazdka. I tutaj trzecia. Okej. Czy przeszliśmy ten poziom? Bobby, stój. Sorry, że zrzuciłem wszystkie ślimaki. Co to jest? A, jak to klikam, to to przychodzi na inne miejsce. Dobra. A to też klikam, to przychodzi na inne miejsce. Mam wszystkie trzy gwiazdki. Przechodzimy do drzwi i tym pozytywnym akcentem chciałbym zakończyć ten odcinek. Pa, na razie, trzymajcie się i cześć. Cześć.